Drodzy widzowie telewizji Salve, zwracam się do Was dzięki y, możliwościom technicznym, jakie dzisiaj mamy i również dzięki temu, że nasza diecezja warszawsko-praska e, ubogaciła się o ten środek przekazu, który jest tak ważny. Telewizja pokazuje więcej niż wszystkie inne przekaźniki. Pokazuje obraz, przekazuje słowo, przekazuje również sens tego, co widzimy i sens tego, co słyszymy. Życzę Wam, by telewizja Salve, która oznacza bardzo przyjazne pozdrowienie, która mówi bądź szczęśliwy, bądź zdrowy, bądź pokojowy. Dzięki tej telewizji będziemy wzrastać razem, będziemy solidarnie zmagać się z trudnościami naszego życia i jednocześnie dzielić radość wszystkich osiągnięć. Dziękuję całej ekipie, dyrekcji i również znakomitym dziennikarzom, technikom, którzy pracują bardzo ciężko, ale bardzo owocnie. Dziękuję Wam wszystkim, drodzy przyjaciele Salve, byście wspierali ten środek przekazu społecznego, katolickiego, tak ważny w dzisiejszym czasie, gdzie szum medialny zaciera rzeczywistość, gdzie szum medialny uniemożliwia nam zrozumienie, co się dzieje i jak się dzieje. Telewizja Salve jest waszym pomocnikiem, jest waszym sprzymierzeńcem i niech również zwiastowanie anielskie będzie skierowane do nas wszystkich, że pokój ludziom dobrej woli, a w niebiosach chwała Boża niech się roznosi. Szczęść Boże!